Więzień, który fałszował miliony dla Niemców. Historia Adolfa Burgera. Część pierwsza. Kim był Adolf Burger? Adolf miał 24 lata, gdy został aresztowany przez Gestapo. Był słowackim Żydem i zawodowym drukarzem. Co ciekawe, trafił do Auschwitz nie za żadne przestępstwo, ale za ratowanie ludzi. Fałszował metryki chrztu, żeby ukrywać żydowskie pochodzenie swoich rodaków. Gestapo uznało to za sabotaż. W Auschwitz zamordowano jego żonę, a on sam trafił do obozu. Ale nie do zwykłego baraku, tylko do tajnego miejsca, które nawet nie istniało w dokumentach. Baraku 18. Tam działała operacja Bernhard, projekt fałszowania pieniędzy na skalę, jakiej świat wcześniej nie widział. Część druga, operacja Bernhard. W 1942 roku Niemcy byli w trudnej sytuacji gospodarczej. Wojna pochłaniała gigantyczne zasoby. Ktoś w SS wpadł na pomysł, a co jeśli zamiast zarabiać, po prostu wydrukujemy sobie pieniądze. Celem było zniszczenie brytyjskiej gospodarki przez zalanie rynku fałszywymi funtami, ale nie byle jakimi. Te banknoty miały być perfekcyjne, niezrozróżnialne od oryginału. Pomysłodawcą operacji był Heinrich Himmler, a dowodził nią SS-man Bernhard Kruger, stąd nazwa Operacja Bernhard. Zebrał elitarną grupę specjalistów, rytowników, chemików, grafików oraz więźniów obozów, takich jak Berger, którzy po prostu nie mieli wyboru. Część trzecia. Jak wyglądała praca fałszerzy. W baraku 18 warunki były lepsze niż gdziekolwiek indziej w obozie. Łóżka, koce, ciepło i jedzenie, ale to nie był luksus. To była psychologiczna gra. Dostawałeś więcej tylko dlatego, że byłeś potrzebny. Przestań być, to wtedy znikniesz. Więźniowie musieli najpierw nauczyć się budowy banknotu, składu papieru, skomplikowanych znaków wodnych, techniki druku, nawet procesu starzenia się atramentu. Brytyjski funt był jednym z najtrudniejszych do podrobienia, ale oni zrobili to idealnie. Fałszywe funty były tak dobre, że Bank Anglii przez długi czas nie potrafił ich odróżnić. W sumie wydrukowano równowartość ponad 132 milionów funtów. W dzisiejszej walucie to kilka miliardów dolarów. Część czwarta. Co Niemcy zrobili z tymi pieniędzmi? To nie były tylko papierki. Część z nich trafiała do podstawionych firm, które wymieniały je na dolary. Pieniądze szły na finansowanie szpiegostwa, zakup broni, opłacenie informatorów i operacji specjalnych. Co ciekawe, planowano nawet rozpoczęcie fałszowania dolarów, ale nie zdążyli. Wojna dobiegła końca. Część czwarta. Zakończenie i losy Bergera. W 1945 roku, gdy Trzecia Rzesza się sypała, gdy SS próbował zlikwidować laboratorium, więźniów przeniesiono do innego obozu, gdzie wielu z nich miało zostać zamordowanych, ale wojna skończyła się szybciej. Adolf Berger przeżył, a po wojnie opisał wszystko w książce Fałszer. To z jego wspomnień powstał film Fałszerze z 2007 roku, który zdobył Oscara za najlepszy film nieanglojęzyczny. Do końca życia powtarzał jedno zdanie. Fałszowałem dla nich z własnej woli. Drukowałem śmierć, żeby przeżyć. Obserwuj po więcej.